No elo. No ogólnie to stwierdziłem tak. Trzeba zrobić opening. Jaki opening? Urodzinowy opening. Mam urodziny i nie otworzymy dzisiaj dużo, ale otworzymy bangera, otworzymy to. Mam nadzieję, że dropnie coś kuźwa fajnego z tego, ale już kupię kluczyk, to będzie na sam koniec. Zaczniemy sobie od legend. Otworzymy sobie 11 legend, trochę challengersów, Sztokholm sobie otworzymy. No i zobaczymy, nie? Ogólnie ostatnio dostałem rękawicę, nie? Mega się cieszę z tego. Może teraz też coś dropnie, no trochę z mniejszym rozmachem, bo wtedy to wypierdoliłem w chuj dolarów na skrzynię. Siadło, a tu mam, nie wypierdalam pieniędzy, niestety jeszcze kurwa to kupuję, kupiłem to w chuj tanio, gdy było, więc jak też tak trochę mniej to boli, ale zobaczymy, no jak Crown Folia pójdzie, to się chyba zesram w gacie dwa razy i nie wiem, wyskoczę przez okno. No, to tak w skrócie. A tak to co? No miło, miło, CS się rozwija, Valve coś tam robi, mam nadzieję, że zmiany będą. W sensie powinno być jakieś zmiany, na pewno na dobre i to jeszcze niedługo będzie, więc jak przyjdą załóżmy za miesiąc jakieś, no to kurwa znowu będzie pik graczy i będzie to, co mówię, nie? Że październik jednak może być bangerem razem z listopadem. Nawet jeżeli dzisiaj już jest drogo, to nie jest jeszcze drogo. No jest drogo, ale nie na CS-a. Ja wiem, że to jest krypto, tak nie robi nawet, kurwa. Co dopiero giełda, jakieś kurwa nawet najbardziej ryzykowne rzeczy na giełdzie tak nie robią. To nie, tak się nie robi w miesiąc, kurwa. No, ale to jest CS, to jest gra, to jest coś, co ma ograniczoną podaż. To jest coś, co jest sezonowe, to jest coś, co wiemy, jak działa. I to może mamy, no, więcej pieniędzy w ogóle być, nieskończoność, kurwa, miliardy wszystkiego i chuj. No, nic nie dropi, no, nic nie dropi, już trochę pieniędzy poszło, zostało przepalone, trochę szkoda, chuj do dupy, ale no co, nie poddajemy się, chociaż jedno holo, tak dobrze na Austin poszło, a tutaj jak będzie syf, no z tego co jest najgorsze z tego? To? Ja nawet nie wiem, chyba to, no, chyba, bo to G2 też wywaliło po prostu. Tak w pizdu, że nie wiem, no, a tak co do dupy te kapsuły, nie kupuj tego. A o Force jeszcze wywaliło, no. Ale niestety w Force to można jedyne co to pograć, bo kurwa na pewno nie nakleić na broń. Haha.
Wow, wow, ja, ale drop. Drop, kurwa, jak u Skrillexa, ja pierdolę. Ale dzisiaj, no kurwa, jebane. No. Może dropnę ten, bo otworzymy sobie Contendersów ze Sztokholmu. Może dropnę golda, kurwa, tylu i będę zarobiony na tylu kapsułach i no. No, to jest tak, to jest gambling, nie? No właśnie, tak to działa. Tak to działa. Na szczęście kapsuły otwieram, które są nieszkodliwe. No. Aha, i co? I 5, tak? Jest ich 5, jest ich 5. No to otwieramy 5. No tu, kurwa. Tu już musi siąść. Tu już musi siąść. Nie ma co, nie ma to tamto. Chociaż jedno holo jakieś. O, kurwa. One są jeszcze tanie do otwierania. Ej, kurwa, przysięgam, otwieranie Sztokholmu. No kurwa mać, daje frajdę według mnie, daje frajdę. To są bangery, jeśli chodzi o kapsuły. I one nie powinny kosztować tyle, co kosztują teraz. No kurwa, ty chuju. No, matematycznie powinienem otworzyć jeszcze jedną, żeby dropnąć jakiś No i mamy to, kurwa. Stówka to kosztuje teraz chyba. Na pewno zwróciło opening. Dlaczego mu zwróciło? No gdybym sprzedał to dzisiaj, no to tak. No nie, nie zwróciło, bo kurwa jeszcze ten pan. No to chuj. No i co? Kurwa, taki downgrade to ma ta naklejka. No zobaczcie to, to jest taki syf. No. Pa to, co to kurwa jest? No to jest jak papier, mam nadzieję, że to naprawią. Ale no co? Lecim. Bo kurwa chluśniem, bo uśniem. <gasps> O. W sumie ładna jest naklejka, lubię ją, ale do dupy kurwa, no i chuj. Czy da się to otworzyć? Mam nadzieję, że nie, bo to otworzę wszystko. Kurwa, da się. Nie, no już nie poleci chyba holo, co? Czy poleci? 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 No dobra, kurwa. Jak nie poleci, to kończę ten film.